Wszyscy jesteśmy zdradzieckimi kurwami, takimi jak Lucia. Być może wyda wam się to marną prowokacją, w dodatku zdecydowanie nie na miejscu, lecz taka jest prawda. Jesteście. Ja również jestem. Wszyscy jesteśmy Luciami. Być może wyda wam się to nieco na wyrost przesadzone. Ale taka jest prawda i nie ma ona na celu nikogo obrazić. Pomyślcie, jesteśmy kurtyzanami konsumpcyjnego świata, gdzie wszystko kręci się wokół pieniądza. Bez wahania zrobimy wszystko, byle tylko go zdobyć, znajdziemy zatrudnienie i będziemy planować sobie przyszłość krok po kroku, sprzedając swoje życie swojemu życiu. Zatrudnienie kreuje to, kim jesteśmy, wszystko nieprzerwanie wymusza na nas pogoń. Tak samo jest z Lucią, która być może chciała, dajmy na to, sadzić marchew, ale potentaci handlowi tacy jak Lobart nie dali jej najmniejszej szansy na zaistnienie w tymże rynku. Czy istnieje jakakolwiek możliwość wybicia się w dzisiejszym świecie i osiągnięcie czegokolwiek? Oczywiście, trzeba tylko poświęcić dosłownie wszystko, co posiadamy, samych siebie. Sprzedać to, kim jesteśmy, by zostać prostytutką. Ilu z nas nie robi tego, o czym zawsze marzyło? Zamiast tego potrzeba pieniądza wymusza u nas pracę, której w zasadzie nie chcemy wykonywać, ale za to potrzebujemy pieniędzy. Dzięki nim jesteśmy w stanie przetrwać w nadziei, że potem coś się zmieni. Podziwiam Lucię i wy też powinniście, bo my tkwimy w miejscu, a ona miała odwagę porzucić wszystko, co ma, byle przestać być kurwą w społeczeństwie. Jest od nas zwyczajnie lepsza. A to z kolei jest przykre. Pewnie wielu z was jej nie lubi za to, jak potraktowała Elwricha i jaką jest osobą, lecz jak gdy patrzę na jej skąpy strój w obozie bandytów, widzę w niej nas, każdego z osobna i wszystkich naraz. Ona jest nami wszystkimi, zapija smutki w karczmie, emanując pozytywnością, mówi, jaka jest szczęśliwa i jakim najlepszym wyborem w jej życiu było wyrwanie się z konsumpcjonizmu. A jednak tkwi w karczmie i pije alkohol, by zapomnieć o tym, kim była, kim jest i kim może zostać. Jedynie alkohol jest w stanie zapewnić jej ulgę, to przyjemne zamroczenie wskazujące, że to my się upiliśmy, że to nasz wybór. A czy na pewno? Nie straciła wszystko, byle uciec z miasta i co? Trafiła do korporacji, gdzie zarząd w postaci strażników wykorzystuje klasę robotniczą, w tym przypadku niewolników. Niewolników, którymi wszyscy jesteśmy. Cieszy się, że uciekła z miasta i mówi, iż jest szczęśliwa w obozie i może być sobą, a mimo to cały czas tkwi w karczmie. Tak naprawdę nic się nie zmieniło. Dalej jest prostytutką społeczną i zawodową, tak jak każdy z nas. No może nie zawodową, zawodową są tylko niektórzy z nas. Chodźmy dalej i spójrzmy na jej stosunek wobec Elwricha.
On obrazuje to, jakimi wszyscy jesteśmy ludźmi i jacy inni ludzie są wobec nas. On i ona to my, puste obietnice i slogany. Jedynie to jesteśmy w stanie sobie ofiarować, a gdy przychodzi co do czego, to tak jak pomocnik stolarza po prostu nie robimy nic, bo uznajemy, że wyzwanie przekracza nasze możliwości. A co robimy? Siedzimy w namiocie, mając nawet broń pod ręką i czekamy, czekamy, aż ktoś inny rozwiąże za nas problemy. Nie ma już bandytów? Nigdy ich nie było, po prostu wmówiliśmy ich sobie, by znaleźć powód do kapitulacji. I w tej sytuacji staje Lucia. Widzi to, widzi, że on obiecał jej wszystko, a po prostu stoi i patrzy, jak ją zabierają i to pomimo nieśmiertelności. Potem nawet nie zamierza jej szukać, po prostu wraca do miasta, do punktu wyjścia, bo tak jest łatwiej. I znowu nasza prostytutka zostaje sama. Pisze list mimo to, dając w nim znać, że nie czuje żalu, bo rozumie, kim on jest i kim ona jest sama. Pisze, że wszystko jest w porządku. Pije w karczmie i to jedyne, co jej pozostało w tej wolności, gdy skończyła sama osoba, dla której postanowiła zmienić swoje życie, ją zostawiła. Nie chce żadnych kłopotów, nie chce się w nic mieszać, a jednak wciąż szuka drogi wyjścia z pułapki społeczeństwa, w którym tkwi. Torus będący kawałem chłopa to metafora. To po prostu napisanie sobie kolejnej drogi wyjścia z bycia dziwką na usługach niewolników. Ale ta droga wyjścia nie zapewnia nic, po prostu daje się dupy komuś innemu. Lucia to my, Lucia to ja. To prawdziwa historia naszego smutku i naszego świata, tego, iż czasem po prostu nie pozostaje nic innego niż pić w karczmie i się śmiać, bo przecież wszystko jest w porządku. Prawda? I tak oto patrzymy na Lucię i współczujemy jej, ale jednocześnie czujemy w sercach gorycz. Zazdrościmy jej, bowiem ona miała odwagę, by wyjść z czerwonej latarni. My tam wciąż tkwimy. Ona przynajmniej na moment poznała Elwricha i dało jej to siłę, by wydostać się z miasta. My za to wciąż jesteśmy sami w tłumie. Tkwimy w naszej własnej tawernie u Snafa i pijemy swoje własne trunki, lecz tak naprawdę nic nie jest w porządku.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.